Sibiu Cycling Tour i tam wygrał dwa etapy.
No i bez wątpienia ma szansę tutaj na kolejne zwycięstwo w tym sezonie, w tym dziwnym sezonie. Odpadł mu już jeden z rywali, John Degenkolb.
O, super sam, patrz. Ja jestem koło super samu.
I to, co mówiłem też wcześniej, to jest specyficzny finish, to nie jest typowy finish sprinterski.
Cześć. Tam już woda zagrzana już.
Tam, gdzie droga wiedzie w dół, trzeba mieć naprawdę głowę i mocną psychikę, żeby wytrzymać ten stres, wytrzymać tą prędkość.
Połówka jedna. Zawrza się to. Łeba ma.
Wielu zawodników, tych starszych już, nie lubią takich finiszy, ale młodzi nie mają nic przeciwko. Zwycięstwo jest zwycięstwem.
Ale też trzeba pamiętać, że ten ostatni fragment trasy, te kilkaset metrów prowadzących z górki, to jest wisienka na torcie, że żeby tam się znaleźć w pozycji do ataku, trzeba było w bardzo dobrym tempie przejechać te pozostałe 190 kilka kilometrów etapu, co nigdy nie jest rzeczą prostą. No i to zawsze doliczamy do ogólnego dorobku takiego zwycięzcy etapowego, bo on jest zdolnym sprinterem, ale ten sprint nigdy nie następuje po prostu
Zaraz będzie ostatnie kółko.
po kilku kilometrach walki, tylko właśnie po takim długim dystansie.
Tam nie.
No już peleton ma na widelcu ucieczkę. Oni jeszcze dojadą prawdopodobnie do premii górskiej. Tam pewnie Kamil Małecki weźmie kolejny punkt, umocni się na prowadzeniu w klasyfikacji górskiej.
Uciekłeś mi, chłopie.
Bardzo skromnej na razie, bo tylko dwa punkciki, ale dzięki temu wyjdzie na podium
Ja myślałem, że tu masz bandaż, wiesz, tak na tym, tak blisko.
Jo.
dzisiaj na dekoracji i jutro pojedzie w tej nowej,
Ktoś musi ta macka nosić. Jak ty nie nosisz, Andrzej nosi.
Sorry, a jak no zrobię tak coś panu...
białej koszulce w niebieskie grochy.
Tak. A ja tak.
Tak, o tym smarkosz.
Ucieczka do samego końca. Maciek
Ale nie.
Powiedziałem.
Paterski tutaj bardzo mocno.
Wyrażaj się, tu ludzie chodzą.
Wcześniej wygrał trzy lotne premie, więc ma już 9 punktów w tej klasyfikacji.
Czy ja coś nie wiem.
Ale tam peleton od prawej do
No i już widać peleton.
Ja widzę.
lewej, tak, od prawej do lewej.
Zatem, tak jak przypuszczaliśmy, druga dzisiaj górska premia czwartej kategorii to jest kres możliwości uciekinierów. Już ten peleton nie da im absolutnie szansy wytchnienia. Zaraz tam ich dopadnie. Jeszcze Kamil Małecki, jeszcze ostatni zryw, jeszcze atak na tę premię, ale widać, że i Holender z EF Cycling ma ochotę na punkty i nie będzie to takie proste, żeby Kamil po prostu wygrał sobie drugą z rzędu premię górską.
Go, go, go. Ja, czy ten, a jest... Nie.
Jednak ten jego rywal, a jednocześnie współtowarzysz ucieczki z grupy EF Pro Cycling, czyli Julius Vandenberg, bierze drugi punkt. No i o tym, kto będzie najlepszym góralem po pierwszym etapie, okaże się to dopiero po zakończeniu, po ostatnim sprincie.
Już ich dogoni peleton prawie. No.
Odpada tutaj.
No i zostali we trzech, co było do przewidzenia.
Odpada ten Brand z grupy Novo Nordisk. On najwcześniej się poddał.
Ale też wcześniej sygnalizował, że chyba jest najgorzej dysponowany z tej uciekającej czwórki. Spora grupa, nie wiemy, czy Ilnur Zakarin wrócił do peletonu. Widzieliśmy gdzieś tam, jak zbierał się po kraksie. No i za chwilę rozpoczniemy ostatnie okrążenie, 16 km i 300 metrów. Tutaj już będą prawdziwe szachachy, prawdziwa wojna nerwów. Cały czas Ineos bardzo mocno pracujący z przodu, wiozą Carapaza. Wierzą w niego bardzo, jeśli chodzi o klasyfikację generalną. W tym momencie Stannard ciągnie ten pociąg teamu Ineos, no ale on ma tam do pomocy jeszcze Luka Rowe i przede wszystkim Rohana Dennisa, więc ja myślę, że Team Ineos do samego końca będzie widoczny z przodu, nie do finiszu, ale na pewno do ostatniego ronda będziemy ich widzieli z przodu i na pewno będziemy też widzieli ekipę Bora Hansgrohe. Jak długo Maciek Bodnar wytrzyma? Przypominamy, że on od samego początku, jak tylko formował się odjazd,
Ostatnie kółko, najważniejsze.
No, bo telewizory mi nie łazi
zabrał się do pracy, więc już na pewno piekielnie zmęczony, ale też ma niezłych zmienników.
Abyś dał mi większy, to bym miał większy.
Tam już z tyłu czaił się Patrick Konrad, który prawdopodobnie zaraz po nim przejmie to liderowanie w peletonie.
Wiem. A teraz, nie wiem, czy widziałeś, wymyśleli, że kładziesz telefon, no nie masz ten, kładziesz telefon i masz taki duży ekranik.
Na samą końcówkę będzie czekał Schachmann, Schwarzman i Selig i oni będą rozprowadzali Pascala Ackermanna. I dla nas ważne, żeby Rafał Majka, który gdzieś tam po lewej stronie w peletonie
Gdzieś masz tu taki ekranik.
No to.
przejechał przez linię mety, znalazł się szybko na ich kole i w
Ja do tych durniów, to nie mają pieniędzy robić.
To jest tanie, ci powiem.
komforcie, żeby dojechał do ostatniego ronda.
Tak?
Koniec ucieczki, prawie równo z końcem rundy.
Coś.
Mamy połączenie obydwu grup. Ta główna oczywiście przemyka tylko koło tej mniejszej, słabszej, która jest bardzo zmęczona akcją, która trwała od początku etapu. No i mamy nowe rozdanie. Mamy grupę Trek Segafredo, a więc grupę, w której jedzie Jasper Stuyven, wymieniany wśród faworytów tego etapu. Mamy grupę Deceuninck Quickstep, nic się nie zmieniło. Mamy Jumbo-Vismę, Ineos swoim torem. No i pamiętajmy, że Luka Mezgec wygrał rok temu i że grupa Mitchelton być może zechce mu pomóc także tym razem, aby trzecie takie etapowe zwycięstwo, bo wygrywał zarówno w Katowicach, jak i w Bielsku Mezgec w zeszłym roku, aby teraz też wygrał w tym miejscu, które tak dobrze już poznał i w którym potrafi zafiniszować z bardzo wysoką prędkością.
Nowe otwarcie, nowe rozdanie, nowe drużyny na prowadzeniu. Ucieczka została dogoniona, więc wciskamy reset. Chociaż ciężko to powiedzieć kolarzom, bo w nogach mają już tych kilometrów naprawdę bardzo dużo, ale teraz będziemy tutaj mieli wiele zmian sytuacji, wiele dynamiki.
I wiele właśnie takich akcji, że zawodnicy będą się szukali w tej grupie, żeby wspólnie przechodzić do przodu, będą nawzajem zamykać swoje pociągi, to od prawej strony, to od lewej.
No.
No i pojawia się znacznie więcej ekip niż tylko te wiodące, także włączających się w walkę, także mających swoje cele tutaj do ugrania.
Prędkość w Katowicach 57 km.
No jest to arcyciekawe. To jest, proszę Państwa, najwyższy poziom na świecie. To jest World Tour i tutaj nikt za darmo takich punktów za zwycięstwo etapowe nie oddaje. Po to właśnie przyjeżdżają na takie wyścigi, po to komponują składy pod kątem poszczególnych etapów, żeby teraz właśnie w ten sposób nieustępliwie do końca jechać, no i walczyć o jak najlepszą pozycję wyjściową. A kto będzie miał najwięcej pary, siły pod nogą na ostatnich kilkuset metrach, no to się okaże za tych kilometrów 14, tyle nam pozostaje do mety.
Nie.
Świetnie Ineos, oni mają tutaj w składzie zawodników, którzy bardzo często jeździli Tour de France, a tam na turze takie obrazki to jest standard. Cały czas trzymanie standard i standard jednocześnie, trzymanie swojego lidera z przodu, żeby nic nie stracił, żeby przejechał w komforcie, żeby czuł oparcie w swojej drużynie.
To jest standard.
Świetnie też Bora teraz przechodzi do przodu, więc wymieszały nam się te dwie drużyny.
Ostatnie 12 km.
Zaraz wjadą w to wąskie gardło pomiędzy poszczególnymi tymi stawami.
To jeszcze ze 10 minut.
No i później bardzo, bardzo wysokie tempo.
Prędkość 58 km.
Spodziewamy się bardzo wysokiego tempa na dojeździe do tego krętego odcinka tam, żeby tylko żadnej kraksy nie było.
Dobra.
Każdy tak myśli, każdy takie informacje dostaje przez radio od dyrektorów sportowych, a tam tych kraks na poprzedniej
No, młody kurwa.
Co senior?
rundzie było ze 3 chyba, więc to jest dodatkowy stres dla
No i to no kurwa słuchaj, to
No.
zawodników, bo oni wiedzą, że faktycznie jest sytuacja nerwowa.
wszyscy widzieli, a nie ty, komentator dzisiaj.
Flaszkę kurwa, bo...
Pierwszy wyścig, duży pierwszy wyścig po pandemii, etapowy,
Ja daję monitor, wydaję ci flaszkę, no. To jest zaczut, no nie?
To jest końcówka, ja?
więc stawka jest
Albo
Ja 12 kilometrów.
wysoka, cały świat patrzy teraz na to, co dzieje się w Polsce,
chuja widzę, kurwa.
To
więc tutaj to zwycięstwo dzisiaj, jutrzejsze i
A gra jest godzin w ogóle.
Ja 10 po.
pojutrzejsze będzie podwójnie wręcz ważne dla każdego, kto stanie na najwyższym
O, to spokojnie do końca popatrzę.
zawsze może zostać.
stopniu podium. No i pamiętajmy, że każdy musi
Ja.
No nie? I
wypełnić
Za friko.
nam 3.
obowiązki, które zostały mu przydzielone na odprawie technicznej.
Ja idą do knajpy, nawet też ileś tam oglądają tutaj.
Tak więc 12,5 km wielkich emocji <laughs> z piekielnie szybkim finiszem
Ale nie w robocie człowieku, w knajpie można.
Ty, kawę piję.
przy Spodku w Katowicach.
Nie filozofuj, bo nie znoszę się na tym.
Jedzie Jakobsen z dwoma kolegami z drużyny The Koenig Quick Step.
Nie jest po pracy, to i możesz 3 godziny zostać dłużej. To nie w
No
No, zawsze jest
pracy.
on będzie po pracy.
tak, że ktoś towarzyszy najlepszemu sprinterowi, on nigdy nie jedzie z
A gdy będzie pił, to jest obojętnie.
A żeby ciebie.
przodu, raczej ukryty tam za plecami kolegów.
Ale na terenie zakładu.
Podobnie teraz
Co jest? Jesteś poza.
Nie, to jest moje miejsce pracy, tu.
ustawiła się grupa Bora, także Bahrain McLaren, przynajmniej trzech kolarzy z tego
A no właśnie.
Młody nie kuma, no.
zespołu. Ciekawe, kto dzisiaj będzie tym, na którego postawią.
I potem takich ludzi robią, kurwa, prezesami, przywódcami, a potem mocne, kurwa, nie, i no palce pokazuje, albo
Czy dzisiaj na przykład no, będzie tak, że ten młody będzie miał wystąpić w głównej roli, ten Bauhaus,
Ja.
tak.
czy też stare wygi jednak będą próbowały jeszcze raz zaistnieć na finiszu?
Diobła ci pokaże i one, kurwa, trendy, chuj.
Interesujące pytanie. Teraz za wcześnie, żeby udzielić odpowiedzi. Już mniej niż 12 km do mety.
Macie szatana.
Ale zwróć jeszcze uwagę na
Mniej niż 12
15 kilometrów.
pewną zagrywkę taktyczną.
A ty tu gadasz, idziesz
kilometrów.
Wjechała Bora razem z Deceuninkiem
kibicować, już nie ma ucieczki chyba.
I odczekam, aż on wyskoczy.
w to wąskie gardło takie pomiędzy
Tak jak łazuka śpiewał, jak wyskoczy, kurwa.
Ja nie wiem, nie, chyba jest ta ucieczka, on nie liczy
stawami i od razu odpuścili tempo. Od razu się
Przed chwilą było
chyba.
zregenerowali, od razu odpuścili. Oni wiedzieli, że nikt tam ich ani prawą, ani lewą stroną nie odjedzie i czekali właśnie na ten moment, żeby tutaj mocno znów
chyba 20 sekund. Jak Marlena tu była, Zielona była. Byśmy
No ale widzę, wąsko to oni tam nie umieją się rozwinąć, a ci to ten czwórka to tam pojadą wszystko.
zacząć pracować. Tak może być i później, że teraz ten odcinek, gdzie jest szeroko, gdzie będzie bardzo wysokie tempo, gdzie każdy będzie chciał być z przodu. Zobacz, że Maciek już z lewej strony drogi, w perspektywie tego zakrętu później, który za 2-3 km będzie w prawo i przyjdzie ten boczny wiatr.
Więc oni się blokują teraz już, nie? Żeby tego lidera przyblokować.
Tutaj oni mają odcinek z wiatrem, trzymają się już lewej strony, żeby tam po wyjściu z tego zakrętu być
No szachy teraz, ducu ta czwórka, bo to oni się nie liczą.
z lewej strony, żeby ci, którzy ich wyprzedzają, objeżdżali ich.
I no tych kurwa mocnych tam blokują.
Jesteśmy teraz na łuku w prawo, stąd też zmiana trajektorii, no bo wiadomo, że też wybieramy najkrótszą drogę, ale prawdopodobnie później znowu ten peleton wróci na lewą stronę. Tak zawodnicy właśnie poznają trasę i tak planują to, z której strony, jak trzeba do finiszu podejść.
No.
To jest duża zaleta Tour de Pologne, bo tu można świetnie poćwiczyć rozprowadzenia, bo nie ma wielu takich szans, że etap kończy się na rundach, możemy tą rundę zapoznać i możemy perfekcyjnie przejechać końcówkę.
No teraz kolejnymi zbierają.
My to widzimy w książce, ewentualnie na jakimś street view, ale jednak papier cierpliwy wszystko przyjmie, a życie jest inne.
Nogą nacisnąć, nogą.
Nie wiadomo, z której strony organizator poprowadzi trasę, czy z prawej strony wysepki, czy z lewej strony, czy rondo pojedziemy tak, czy pojedziemy tak.
O, jakie medale macie, jasny gwint.
Tutaj można się bardzo dużo
Nogą
To nie jasny to złoty.
nauczyć, stąd też tak wielu młodych kolarzy lubi tutaj przyjeżdżać, bo mogą świetnie się sprawdzić i
Ja ci blokuję. Grunty to ja
Musisz
przetestować można różne
pootworzę.
skomentować.
rozwiązania.
Musisz skomentować, nie?
Mamy po prawej stronie drogi, a po lewej na ekranie biało-czerwone koszulki naszej reprezentacji i to aż trzech kolarzy.
Kurwa, on załomny komentatora, a nie ciebie. Chcesz, to idźcie tam stąd i się kurwa z nimi komentuj.
Ja to ci nie umiem tego zrobić, kurwa.
Wie, że Alan Banaszek tutaj
Ja się nie umiem.
To jest
sposobił się do
No, a on jeszcze się zagłusza tej kurwa
10, kurwa.
uczestnictwa w tej rozgrywce sprinterskiej.
dziobanie bez tego.
Wiemy, że ma ku temu predyspozycję, no i oczywiście byłoby pięknie, gdyby włączył się do rywalizacji.
Byłoby pięknie.
On sobie może 3 minuty komentować, potem już
Trzeba dalej jechać czujnie. Dobrze, że są ustawieni w odpowiednim szyku kolarze reprezentacji Polski 10 km przed metą.
idziesz tam książkę wypisywać, bo tam zawodu nie ma kurwa, książka bez.
Ja nie mogę, ty wypisujesz.
10 przed metą, tymczasem Bora, cały czas te zielono-czarno-białe kaski na pierwszym planie. Pascal Ackermann, jego ludzie.
Schwarzman, dokładnie mówiąc.
Ty ten ma
Znaczy mówię, że jego ludzie w tym
Nie
cigareta.
sensie, że oni go
mam, nie reszta, jak go wiedziało
Tak, tak.
rozprowadzają, a jadą na Ackermana.
branie.
Schwarzman na prowadzeniu teraz z drużyny Bora Hansgrohe.
Że Andrew nie idzie, bo ten całkiem już wjechał.
Dbam o twoją kasę, wiesz?
O, teraz to mamy prawdziwy pokaz siły.
To wszystkich głos. A najbardziej o siebie.
Ineos cały czas z przodu. Wszystko to się będzie zmieniać.
Zawsze jest. Ty nie dbasz o siebie.
Cały czas teraz wszak w kalejdoskopie.
Nie, jak to mam to kurwa.
Rozjechali się na całą drogę, by za chwilę znowu się zjechać, ktoś tam da zmianę, ktoś odpuści, ktoś musi później przyspieszyć.
To nie włączymy dobrego, tak jest.
I to takie ściganie od zakrętu do zakrętu, czasami tak jest.
Co to zamknięta jest ta petarda? No. Co?
Są ważne punkty na rundzie, w których trzeba być z przodu i dzięki temu, że jesteśmy z przodu, później możemy pojechać sobie spokojnie i złapać oddech.
Leny zamykła. No, ją kosze poczyszczone, wszystko wyśrubowane, buda założone, no pizdo koperty.
I tak będzie też w tym przypadku. Będzie wyścig do tego zakrętu, później pod górkę będzie mocno, ale przez ten kręty przejazd przez
Tego zrobił chyba jakaś zamknąć się, bo tam pogoda, ci kurwa jadą.
A tu widzisz to, kurwa.
miasto możemy sobie odpocząć, by
No on na
A po
znowu
pewno widzi po takim...
co mu widzi, jak nie słysza?
wrzucić bombę, tak jak to mówi Rafał Majka, na ostatnich, w tym przypadku
Co, proszę pana?
No.
2,5 kilometra. I znowu Bora, świetnie, z naszej prawej strony, czyli z lewej strony drogi.
Idź cały czas drogą do góry, nigdzie nie skręcać. Cały czas non stop do góry.
Jeżeli ktoś będzie chciał ich wyprzedzić, no to musi wziąć na siebie trochę więcej wiatru.
Po lewej stronie jest bar Pelikan. I na prawo zaraz.
A to chyba Rafał Majka teraz dyktuje tempo, spokojnie, straci trochę sił, ale jest w
Może z 200 metrów, no.
Nie przesadzaj.
komfortowej sytuacji, bo jedzie sobie z przodu,
Na ile?
100 metrów ani nawet nie ma, kurwa.
pomoże kolegom, oni później pomogą
No,
Ja to nie przeszkadzam.
jemu. Tak funkcjonują drużyny kolarskie i tak zachowują się również wielcy mistrzowie.
Nie było do ciebie. To do niego.
Dwóch kolarzy zespołu Gazprom Rusvelo, a więc drużyny z dziką kartą, też tam się pojawiło w czołówce peletonu, ale któż tam w tej chwili nie próbuje znaleźć dla siebie choćby centymetra przestrzeni?
Przecież. Bo do tego gościa wiel się pytał.
No, wszystkie ekipy chcą dzisiaj walczyć o zwycięstwo.
no wąsko, no wąsko, kurwa.
Dwa pierwsze etapy sprinterskie na tegorocznym Tour de Pologne to jest właśnie
To nadal nie wiemy, czy wyszli tak kurwa ucieczka, czy nie.
Nie, bo mówi, że prowadzi ten.
pole do popisu, dla wysiłku zespołowego, dla takiej pracy wspólnej.
Jutro też jeszcze po Katowicach będą jeździć.
A i tych, których nie widzieliśmy od dawna, nagle teraz zjawiają się tutaj i pokazują, że my też chętnie się w to wszystko włączymy.
No. A teraz to jest Czechstawu, no nie?
Jak Mongolie jechali na wyścigi pokoju, to sam pod mostem szkoły jak
Znowu Ian Stannard lewą stroną szosy, ale
Ja...
padał, kurwa.
trzymają go na dystans, blisko jadą, trzymają po prostu kontrolę nad tą sytuacją kolarze Bory
No co to nie pamiętam tego myśli.
No młody skąd to może pamiętać, kurwa.
Hansgrohe. Zobaczmy, że mistrz świata Mads Pedersen też się tu
On jeszcze ani nie był w planach.
A idzie po lochu, patrz,
pojawił
Tak.
czwórka, a że kurwa, czwórka.
w tęczowej koszulce. Wiemy, że on jest zdolnym sprinterem, że na tych
Teraz zablokują peleton
A z
śląskich sprintach
Afrykana.
czwórką idą, kurwa.
w zeszłym roku też starał się pokazać. To jeszcze było zanim
Piątką, piąty jeszcze
A tam
przywdział tęczową
jest, kurwa.
Niemcy za nimi, widzisz?
koszulkę.
Ale ładnie biało-czerwoni, zobacz, czterech
No.
Bardzo ładnie.
z przodu, świetnie
We czwórkę.
A teraz nasze zamki.
ustawieni.
No a teraz Sky.
Szkoda, że punktów ze sobą nie wożą, kurwa.
Sky prawie w
A ci,
Zawsze
komplecie.
kurwa, na czerwono ubrani całkiem, co to, kurwa, tak
Wjeżdżają teraz w ten
turyści, kurwa.
dojebali, czterech, kurwa.
bardzo kręty odcinek trasy.
Ci doprowadzą, no nie?
Stannard na prowadzeniu, więc nie będzie łatwo go objechać, ale brawo dla naszych, bardzo ładnie ustawieni.
No.
Przed tym krętym odcinkiem, który jest ważny, żeby w
Gdzie jadą, to muszą coś zrobić.
Dobrze, dobrze.
spokoju
Znaczy,
Do widzenia,
dojechać do finiszu,
Do widzenia.
proszę.
do finiszowych ostatnich 2 kilometrów, a tam to już wtedy tylko i wyłącznie nogi i głowa, ale tutaj trzeba mieć też szczęścia trochę, żeby z tej krętej sekcji wyjechać
No fajnie te przodzie wszyscy.
A jest kraksa.
cało i właśnie ktoś z Bory tam
Ja, patrz.
Ale zobaczmy,
leży.
jak im ząbka wskleił w dupie.
że to od razu spowalnia dziesiątki kolarzy, którzy jechali z tyłu.
Wszystko, wszystko.
Niby nie jest to jakaś kraksa ogólna, ale jednak spowolnienie nastąpiło, a to 7 km przed metą już może mieć kolosalne znaczenie.
A tu Poloki już są.
Ackermann jednak tam
Jeden Polok.
No.
pojechał. Czyli Ackermann nie będzie się liczył w
Nie, to nie jest Polok.
Nie, nie jest Polok.
finiszu.
Ackerman, kurwa.
I chyba Schwarzman też tam leżał.
No dobrze, jak Ackerman leży, kurwa.
Na słupkach.
No nieprzyjemna sytuacja, ale taki jest sport, można powiedzieć.
Kurwa, wykupieni są.
No tu jeden z kolarzy z Emiratów.
Z samego czuba. Tutaj zobaczymy, kto pierwszy poleciał.
Oni tam pineskami ciepali na tym, wiesz?
Gdzieś tam ktoś...
Bez znak, kurwa.
No tam masz te kredki takie, no nie?
A, rybę zrobił ktoś z Ineosu.
Drogę, te stare takie, wiesz.
Nie wiem, czy to nie Carapaz, bo taki mały. I podciął Ackermana.
No bo który wjechał tam, no.
Podciął w ten sposób Ackermana chyba.
Na smek wjechał i jak wystał deskę i ciul.
No, on zabrał ze sobą całą resztę. Zobacz, tam nawet trawnikami jechali, rozpędzony peleton bardzo mocno.
Ale ten to kurwa, to nie jest Polok, to ten.
Ciężko w takiej sytuacji wyhamować opona, która ma 25-27 mm.
To przyhamował, no nie?
No tak, ale już wszystko pojechało dalej, już jest
Ackerman to dobrze, on jest dobry, kurwa.
No dobra, tam za nim potem Polok jechał za chwilę.
tylko 6 km, 400 metrów do mety, zaczęły się te ostre
Musiał zwolnić.
No to zwolnił się, ale nie wypierdolił.
zakręty i jazda ulicami centrum Katowic, grupa Ineos z przodu,
No, to
Kurwa, jak tu wszystko...
a za nią jak cień kolarze Bahrain McLaren.
może zmieni robotę na komentatora.
O, to był kurwa telewizor wtedy, jakby
No, czyli pytanie, czy Poloków
Jest trzech
tam.
czy
Polaków,
Jakobsen się
Cavendish?
jest, jest.
uchował tutaj, przejechał przez to wszystko
No.
Ale tak,
nietknięty,
Tak, nie to
pa, te pieruny.
ale Ineos jedzie w tej chwili
Duńczycy, ty kurwa. Albo Niemcy.
Gdzie posyłę, to będziemy wiedzieć.
zupełnie tak, jakby chciał dzisiaj wygrywać etap. I ciekawe dla kogo.
Jakby cię zabił na mety, no, jeśli będę cię.
Niecałe 6 km do mety.
I się odzywał.
Jeszcze ostatnie łyki z bidonu.
Rozciągnięta przez grupę Ineos główna grupa. Oni ukształtowali taką szpicę, czyli to wszystko już nie jest w poprzek drogi, tylko zdecydowanie wzdłuż.
Ej, kolejna kraksa. I kolejna kraksa.
Blank, kurwa, tam chyba olej wychodzą rozlew.
Ktoś tam też nie wyrobił zakrętu. Nie wiem, czy to nie jest z reprezentacji Polski ktoś, bo czerwony trek, no to mógł być Alan Banaszek.
Kuźwa, mi gadasz, widzisz, a tu nasi.
Mam nadzieję, że się mylę, ale możliwe.
Nie, jeszcze jest jeden Polok.
Albo Adrian, albo Alan. Ciężko było to w tym ułamku sekundy zauważyć, ale widzimy, że droga jest śliska. Dobrze, że nie pada.
Ale to też był taki epizodzik. No nie było wielu uczestników tej kraksy, reszta pojechała bezpiecznie. Ktoś miał pecha niewątpliwie i był to reprezentant Polski.
Kurwa, te bilety mają tam, kurwa.
No a tutaj Ineos. Ineos jadący Ineos. Pamiętajmy, że w zeszłym roku oni wygrali ten wyścig, w sensie takim, że Paweł Siwakow był pierwszy w klasyfikacji generalnej, a osiągnął to wysiłkiem zespołowym, jak to zawsze jest w kolarstwie, więc Ineos z pierwszymi numerami startowymi także tym razem.
Dobra, znowu się gdzieś zapomniałem.
Przyjechali z Richardem Carapazem, zwycięzcą Giro ubiegłorocznym, aby tutaj walczyć z nim o zwycięstwo w całym wyścigu, no ale nie zaszkodzi wygrać też etapu na początek. Na razie bardzo, bardzo dobra jazda. Zostało ich w tej chwili czterech, za nimi trzej kolarze Bahrajnu McLarena i potem już Bora, potem Jakobsen z asystentem z Deceuninck Quick Step. Trochę było zamieszanie, ale nie na tyle, żeby w ogóle zburzyć te wszystkie i wykoleić pociągi, które się ustawiają.
No ale parę drużyn straciło ważnych zawodników, czy to w rozprowadzeniu, czy W samym sprincie. Luke Rowe już zrobił swoją robotę, zjechał do tyłu, teraz z przodu Stannard. Zauważ, że oni co chwilę obracają się, patrzą, czy muszą dokładać tej prędkości, czy jadą wystarczająco mocno, czy ktoś ich objedzie, czy
Jak meta, to mi kurwa telewizor wysiednie.
Nawet nie ma.
może ich nie objedzie. Tam Michał Gołaś co chwilę też obraca się na jego kole Dunbar, no i później prawdopodobnie Carapaz, skoro zostało ich czterech, to tak musi wyglądać ten skład.
Nie chce mi się tą kanciapę i ja mam ładowarkę.
Stannarda jest ciężko wyprzedzić generalnie, 61 km na godzinę widzimy tą prędkość. Jan w swoim żywiole, Michał Gołaś co chwilę się obraca, kontroluje tą sytuację, no i w razie czego pogoni trochę Stannarda, żeby do kolejnego zakrętu dojechali w komforcie z przodu. Widzimy, że Bora gdzieś tam próbuje przejść do przodu, ale to jest jeszcze wcześniej. Oni wiedzą, że są w dobrej sytuacji, komfortowej, już prawie, że wyjechali z tych wszystkich zakosów i zakrętów. Będzie ich jeszcze kilka, ale to, co najgorsze, prawdopodobnie już przed nami. Oni są przed nimi, oni są z przodu, w komforcie, wiedzą, że teraz liczy się też oszczędzanie sił.
No i zostali we trójkę. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie, bo to jednak jeszcze nie jest nawet początek tego podjazdu w Alei Korfantego.
I w której w voucherze są.
Jeszcze kawałek został nam do tego momentu.
To tych Polaków, no nie?
Także wykruszają się pomalutku i Carapaz rzeczywiście jedzie jako trzeci w tej strukturze, czyli prowadzą swojego lidera bardzo dobrze kolarze zespołu Ineos.
Ja ci mówiłem, że idzie stanęli.
Taki jakby to dzisiaj na końcu był podjazd pod górkę, a nie lekko z góry prowadząca trasa. Bora już też tam się ustawiła i pozbierała. Jest też czujnie jadący mistrz Holandii Fabio Jakobsen z Deceuninck Quick-Step. Oglądamy to siłą rzeczy z góry, bo tam jest za ciasno, żeby się wcisnąć i pokazać wszystko z bliska, a więc ten rozciągnięty maksymalnie peleton przez ulicę Katowic jadący i zbliżający się nieuchronnie do ostatnich 2 kilometrów, do tego podjazdu, a następnie zjazdu, gdzie będą walczyć sprinterzy. 2 km 900 metrów. Dalej Ineos, dalej Ineos, ale przecina to wszystko grupa Bora Hansgrohe. I co? I jeszcze cały czas w czołówce mamy koszulki Bahrajnu McLarena. Przypominamy, w Bahrajnie jeździ zarówno Mark Cavendish, jak i Phil Bauhaus, a więc dwa pokolenia sprinterskie, tak można to określić. Ineos, Ineos, kolarski Dream Team. I cały czas oni dyktują warunki.
Wydaje mi się, że cały czas Ackermann jest jednak z przodu. To chyba nie on tam leżał w tej kraksie, chociaż blond włosy i jego postura, ale
Tutaj będzie.
Wielki potrafili się, no.
musielibyśmy mieć trochę lepsze zbliżenie na kolarzy Bory, żeby z tego...
Bardzo proszę.
Tak, jest Ackermann, czyli Ackermann cały czas z przodu.
Kamera, no.
Chyba został mu Selig do pomocy.
Natomiast nie sugerujmy się wyłącznie tym, kto jest z przodu. Patrzmy na to, kto jest w trzecim, czwartym rzędzie.
Tak jest.
Bo w tym fragmencie wyścigu, 2 km przed metą, to jeszcze tam mogą być ci najmocniejsi, ci, którzy szykują się na finisz.
Następny rondo do góry, zaś rondo i na dół.
No i już trzy koszulki Jumbo-Visma, już tam za ich pleców dojeżdżają także kolarze Mitcheltona Scotta. Zakładamy, że Luka Mezgec włączy się do rywalizacji. Jest też jeden reprezentant Polski. No, z tak daleka nie można było rozstrzygnąć, któż to taki dokładnie, ale był tam z przodu.
Ile? 100 metrów potem mają.
213, a zatem Paweł Bernas.
Dobra, Polok jedzie, tu ten. Dajesz, dajesz.
Carapaz już został sam, będzie teraz sam walczył o
I kurwa ma.
No.
swoje, żeby nic nie stracić.
A Majka też jedzie.
Nie.
No dobrze, ale oprócz tego jest cały czas ta rywalizacja formacji sprinterskich.
Też chyba jeszcze Denis.
Dobra, na początku, na początku.
Emiraty, no i Groenewegen.
Aby go nie zamknął.
Myślę, że zaczyna już ten manewr, który ma mu dać zwycięstwo. To jest lewa strona drogi. Lewa strona drogi, takie żółto-czarne kostiumy grupy Jumbo-Visma. Groenewegen powinien tam być w tej chwili, odpuścił ten pierwszy rozprowadzający, czyli Groenewegen przy barierkach w tej chwili zamknięte, ale i mistrz świata Mads Pedersen jest tam obecny i w tej chwili gdzieś koło czwartego miejsca możemy go widzieć w peletonie.
No to się...
A więc jest bardzo ciekawie, jest tęczowa koszulka. Mads Pedersen, mistrz świata, będzie chciał także włączyć się do walki o zwycięstwo w Katowicach, w tym słynnym sprinterskim miejscu.
Zakręcają na słonecznej.
Na słoneczny, nie?
Już jest rondo, już jest nawrót, kilometr do mety. I teraz ten najciekawszy moment, na który
Na to co góry.
Nie, na słonko.
czekaliśmy od początku etapu. I doczekaliśmy się i mamy tę
Kasy są do 18.
Tak.
sytuację, kiedy będzie szybka, ale bardzo interesująca rozgrywka.
Zoo. Jest zoo otwarte do 19, a kasy do 18.
Deceuninck, czyli Fabio Jakobsen, ale ten, który jedzie z przodu w tej chwili, to nie jest ten, który ma wygrać. Musi zobaczyć, gdzie jest jego lider.
Jest kolor na trzecim.
No, ciekawe, to jest Ballerini.
No.
Ale bywało już tak przecież, że nawet w Deceuninck ten, kto rozprowadzał, pojechał za mocno i sam wygrał, a jego lider nie nadążył. Tak było z Gavirią w Warszawie. Jest Mads Pedersen, ale to jest jeszcze daleko do mety. Pedersen mocno naciska na pedały. Jest sam i w tej chwili musiałby to wszystko udźwignąć. No ale jest mistrzem świata, a już tutaj nadciąga Ackermann, a u niego na kole siedzi Groenewegen. Groenewegen będzie atakował 200 metrów, a więc być może Dylan Groenewegen w tej świątyni sprintu będzie dzisiaj najlepszy, najmocniej nacisnął.
No, będzie Polok tam. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie wiem, czy nie za wcześnie.
Dawaj.
Jakobsen!
Ciul!
Ciul!
Och, jaka kraksa Jakobsen, makabrycznie w
Ale się wyjebali, kurwa.
A już na mecie był?
barierki.
Nie wiem, czy to się nie skończy dyskwalifikacją Groenewegena, aczkolwiek było tam bardzo ciasno, nie bardzo było miejsce.
Ale już chyba na mecie on był.
No ale dyskwalifikacja.
Zobaczymy, no.
Ja zajechał kołem, to nie zdążył.
Pędzą tam służby sanitarne i na pewno będzie potrzebna pomoc dla Jakobsena, który poleciał prosto w barierki ograniczające trasę.
To kurwa takie robi te.
Na pewno był tam kontakt, na pewno było bardzo ciasno, ale tak jest przeważnie.
W necie powinno być bardzo szeroko ten.
No jasne.
No jak gdyby oni się rozjechali.
No, musimy to obejrzeć jeszcze raz, żeby Po pierwsze ustalić, czy było tam jakieś
Musimy to
Może Polak będzie pierwszy teraz.
zagranie faul, czy po prostu był
Pierwszy etap i
Nie
to nieszczęśliwy
kurwa
wiadomo, zaraz będą go.
zbieg okoliczności.
teraz 4 czy 5 tak było.
Dobra, nie komentuj, chłopie.
Zamknij się.
Na pewno będą musieli się w tej sprawie wypowiedzieć
Słuchaj, kurwa.
Andrzeje to oglądają.
sędziowie.
Sprinterzy mają to do siebie, że lubią wciskać kierownicę nie zawsze tam, gdzie jest
Tu nie tam.
Cicho.
miejsce. Tutaj było bardzo, bardzo ciasno. Rower sprintera przy sprincie no, przesuwa się o 30-40 centymetrów w prawo i w lewo. No i gdzieś tam spotkały się kierownice dwóch zawodników i no, ta kraksa wyglądała naprawdę bardzo, bardzo groźnie.
Żeby na torowisko nie wleciał, kurwa.
Rozerwać barierki, które są ze sobą połączone, trzeba użyć naprawdę bardzo dużej siły.
Bo jak barierki ciągnął, kurwa.
Przy tej prędkości to była sama kreska, 80
A one są metalowe.
Ale nie tam.
Jeden się przyblokował, jeden biegł i się straszli, no kurwa.
km na godzinę, może nawet więcej. Uderzenie w coś, co stoi i się niemalże nie rusza, no może być w skutkach bardzo groźne.
No.
Na tą chwilę Dylan Groenewegen wygrywa etap, Marc Sarreau drugi, Luka Mezgec trzeci, czwarty Jasper Philipsen, ale czy tak będzie? Muszą się wypowiedzieć sędziowie i to oni podejmą ostateczną decyzję. Jest na każdym wyścigu UCI sędzia techniczny,
O teraz,
To chodzi.
który właśnie przeglądając różne nagrania decyduje, czy nie ukarać któregoś z zawodników.
patrzcie.
No i jeszcze raz ten skrót tutaj jeszcze dość daleko do mety, Ackermann zamknięty, patrzymy, gdzie jest Groenewegen. On był daleko, on tutaj widać tylko jego kask przechodzi teraz, o, widzimy go teraz w pełnej okazałości.
Jakobsena też widać, bardzo pilnował Groenewegena. Bądź co bądź to są dwaj Holendrzy. Jechał w tej chwili na kole Jakobsen
Cisnął na
Ale
Ten wokół
dole.
u
jeszcze
zepchnął.
Groenewegena.
tu, no, ten.
Tam był także Sarreau, był ten Philipsen. Luka Mezgec również tu próbował. No miał Luka Mezgec dużo miejsca, bo on jechał środkiem, ale też był tu kontakt i też
Karetka.
Tu, ten.
starli się w takim sprinterskim pojedynku. No a tu przy barierkach zajechał
Nie no, zdecydowanie,
O, tu go.
A tu się wejrzał, a tu mu
zdecydowanie zajechał.
drogę i jeszcze był ten ruch tutaj.
zajechał. Tak jest.
No niestety, moim zdaniem Groenewegen, mimo tego, że pierwszy wjechał na metę i się wywalił za tą metą, bo też ucierpiał, to może nie utrzymać tego zwycięstwa.
Tu jeszcze Polaka bez tego, bo.
Może tu jednak być interwencja sędziowska.
Myślę, że będzie interwencja sędziowska, ponieważ to jest jego trajektoria jazdy. Widzimy, gdzie są strzałki na drodze. Chociaż tutaj delikatnie, o, tu jest ten moment, w którym
Ale tu jest zajazd, a tu jest
No patrz, ma nawet
popatrzył
jeszcze...
Polak się.
Do samego krawężnika go wrzucił.
i jeszcze ręką go i sam się przewrócił jeszcze,
Otóż to.
A pan, pani?
zobacz.
No tak, to powiedziałem, że on zaraz za metą runął.
No.
I ci pozostali też tutaj się wywracali i wcale nie było bezpiecznie. Ale najważniejsze było jednak to, ten moment, kiedy Groenewegen ruszył do przodu i gdyby tak pojechał dalej prosto, nie byłoby pretensji.
No, no dobra.
Natomiast próbował go jeszcze wyprzedzać na ostatnich metrach przy barierce Fabio Jakobsen.
I ten moment, kiedy Groenewegen zjechał do barierek i jeszcze wyczuł
A, widzisz, ja.
Tu go
tutaj, moim zdaniem ruszył barkiem.
Go ścisnął na
Nie wiem, czy chciał sam utrzymać
Cisnął go,
krawężnik.
równowagę, czy w ferworze
cisnął, tak on go łokciem widać było.
I patrz, drzewo pana Polaka.
walki taki manewr zastosował.
Też się wywalił.
No i to wprowadziło naprawdę wielkie
Ale już za metą.
Pokazane było, jak go łokciem ciągnął, bo to było widać.
niebezpieczeństwo dla kolarzy na samej linii mety.
Polak za metą się wywalił.
Popatrzył pod spodem, zobaczył, że wychodzi mu Jakobsen bokiem i
A, pa, jaki łokieć teraz.
I go przyblokował,
ewidentnie zajechał mu drogę.
No.
kurwa.
Wybroniłby się tylko, że barierka złapała mu koło.
A widać śliną po losu.
Tam jeszcze jeden z kibiców przecież ucierpiał, bo został
Tak, tam.
Siły, koła lecą, wszystko leci.
uderzony i to naprawdę była sytuacja bardzo niebezpieczna.
A to tak szybko zaraz nie wyhamujesz na takiej
No, nie dopowiem.
No wiem, jak
szybkości.
Naprawdę czekamy na informację.
Czekamy tak na raport medyczny po pierwsze.